Aby móc pracować nad obrazkiem, należy wiedzieć, w jaki sposób manewrować tym obrazem w oknie dokumentu, w jaki sposób możemy wpływać na to, jak jest on wyświetlany. Chodzi oczywiście o powiększanie, pomniejszanie widoku, bądź też przesuwanie całego obrazka w sytuacji, kiedy, kiedy widok na ten obrazek jest, jest na, na tyle mocno powiększony, że całość nie mieści nam się na ekranie. Krótko mówiąc, chodzi o nawigację w oknie dokumentu. Są różne sposoby nawigowania w oknie dokumentu w Photoshopie. Najlepsze to korzystanie ze skrótów klawiszowych. Najlepsze i najszybsze. W ogóle w Photoshopie powinniśmy starać się pracować w taki sposób, aby używać obydwu dłoni. Jedna spoczywa na myszce, druga na klawiaturze. Pracując w ten sposób, nasza wydajność bardzo mocno wzrośnie. O wiele też przyjemniej będzie nam wykonywać wiele takich żmudnych, powtarzających się czynności. Wracając natomiast do kwestii nawigacji. Powiększanie i pomniejszanie widoku. Służą do tego skróty kontrol plus oraz kontrol minus. Są to skróty klawiszowe do poleceń zawartych w menu widok, powiększ oraz pomniejsz. Możemy również użyć skrótu kontrol zero, który sprawi, że obrazek zostanie wyświetlony w takiej skali, aby wypełnić dostępny, dostępną powierzchnię w obszarze roboczym, w oknie dokumentu. Możemy też posłużyć się skrótem kontrol jeden, który powoduje wyświetlenie obrazka w skali sto procent, czyli, czyli w jego naturalnych rozmiarach. Nawiasem mówiąc, Photoshop używa właśnie tej skali procentowej do określenia stopnia powiększenia bądź pomniejszenia obrazu w oknie dokumentu. Zamiast kontrol jeden można również posłużyć się skrótem kontrol alt zero. Dość łatwo jest to wszystko zapamiętać. Przede wszystkim kontrol plus, kontrol minus to skróty do powiększania i pomniejszania widoku. kontrol zero rozciągnięcie obrazka na całą dostępną powierzchnię okna dokumentu. kontrol alt zero ustawienie skali sto procent bądź kontrol jeden. Możemy zapamiętywać te skróty zestawami i skróty dotyczące nawigacji w oknie dokumentu to pierwszy taki krok na drodze do uzyskania tej większej wydajności w pracy z programem. Opanowanie tych kilku skrótów na początek wystarczy, żeby dużo łatwiej i przyjemniej nam się pracowało. Najgorsze, co można robić, to używać tych suwaków, które znajdują się przy krawędziach okna dokumentu, bocznej oraz dolnej. Najlepszym sposobem do przesuwania obrazu w sytuacji, kiedy nie mieści się on w oknie dokumentu, jest klawisz spacji. Proszę zwrócić uwagę na wygląd kursora. W momencie, kiedy naciskam klawisz spacji, przyjmuje on kształt takiej rączki. Przytrzymując klawisz spacji, mogę kliknąć i przeciągnąć, tym samym przesuwając obraz w oknie dokumentu. Jest to najszybszy sposób nawigowania w oknie dokumentu, o wiele szybszy i wygodniejszy niż posługiwanie się wspomnianymi przed chwileczką suwakami. To narzędzie spacja działa w większości sytuacji podczas pracy z Photoshopem. Jedyna sytuacja, w której ta spacja da zupełnie inny rezultat, to tryb wpisywania tekstów. Oczywiście naciśnięcie klawisza spacji w tym momencie spowoduje wstawienie odstępu do wiersza tekstowego. W takiej sytuacji zamiast klawiszem spacji posługujemy się klawiszem Alt, najlepiej jeżeli będzie to lewy Alt, szczególnie jeżeli pracujemy na dużych klawiaturach. Szczególnie dotyczy to też komputerów typu P C, czyli pracujących pod kontrolą systemu Windows. W przypadku komputerów Mac zazwyczaj jest to obojętne, czy naciśniemy lewy klawisz Alt, czy też prawy klawisz Alt. A zatem, gdy obrazek nie mieści się w oknie dokumentu, z uwagi na taką, a nie inną skalę podglądu, klawisz spacji pozwala nam ten obrazek przesuwać w obrębie okna dokumentu. Jeżeli jesteśmy w trybie wpisywania tekstu i chcemy obrazek przesunąć, to zamiast spacji naciskamy klawisz Alt.